Trwający od 6 lat konflikt we wschodniej Ukrainie najsilniej uderza w tych, którzy nie mogą poradzić sobie bez pomocy. Osoby w podeszłym wieku, samotne i z chorobami przewlekłymi. Pandemia koronawirusa pogłębiła ich problemy.
Потому что дети, внуки долго не приезжал, вот внук только вот приехал.
Przez te restrykcje dzieci i wnuki nie mogły nas długo odwiedzać. Naszego wnuka zobaczyliśmy dopiero niedawno.
Ну, в общем, конечно, тяжело.
To trudny czas. Staramy się zachować bezpieczeństwo, nie wychodzimy zbyt często z domu.
Ну, стараемся, мы в город мало ходили, когда особенно сильно мы не ходили в город, так, запасались продуктами.
Kiedy było szczególnie niebezpiecznie, nie opuszczaliśmy domu w ogóle.
Dlatego w miejscowościach znajdujących się przy linii frontu niezwykle ważną rolę pełnią centra pomocy psychospołecznej. To właśnie zatrudnieni w nich pracownicy socjalni wspierają ludzi w codziennych czynnościach, takich jak robienie zakupów, ugotowanie posiłku czy załatwienie formalności w urzędzie. Jednak równie ważne jest udzielane przez nich wsparcie psychologiczne.
Люди немножко уехали, а остальные, что остались, мы стараемся их поддерживать и во главе с головой нашего совета, сельского совета.
Przez wojnę część osób wyjechało, a tych, którzy zostali, staramy się wspierać tak, aby chociaż trochę zapomnieli o wszystkich dziennych i nocnych koszmarach.
Вот. И для того, чтобы хотя бы забыть немножко об этих всех ужасах ночных, дневных, вот мы хотели бы, чтобы у нас было.
Chcielibyśmy, żeby w tym miejscu młodzież i osoby starsze mogły przyjść, wypić herbatę, podzielić się swoimi obawami, problemami i byśmy mogli je wspólnie spróbować rozwiązać.
Praca w tak trudnych warunkach nie pozostaje bez wpływu na poziom stresu, jaki odczuwają pracownicy socjalni, dlatego PAH organizuje dla nich specjalne spotkania i warsztaty.
Я лично встретилась с людьми, которые, ну, с коллегами, скажем так, которые работают тоже в социальной сфере, в частности, директором Сальского территориального центра, и очень много узнала для своей работы, как они обслуживают, как у них обстоят дела, тем более вот.
Wzięłam udział w warsztatach razem z innymi osobami, które chcą aktywnie działać na rzecz lokalnej społeczności. Poznałam dzięki temu wiele nowych osób. Wymieniliśmy się informacjami związanymi z naszą pracą, jak pomagać ludziom i jak zmieniła się sytuacja w regionie, zwłaszcza teraz, podczas pandemii.
Мы показали сегодня на Святогорске, как мы работаем с социальными волонтерами.
Na tych spotkaniach nauczyliśmy się teorii i praktyki pomocy. Mieliśmy też okazję pokazać, jak pracujemy, bo ta praca jest bardzo złożona.
У нас работа очень налажена, это в основном сельский совет и райгосадминистрация.
Dzięki temu będzie nam się pracowało dużo lepiej.
Мы работаем тесно с ними.
Warsztaty organizowane przez PAH przy wsparciu finansowym Polskiej Pomocy bezpośrednio przekładają się na jakość pracy pracowników socjalnych. Dzięki temu mogą oni lepiej pomagać tym osobom, które z powodu konfliktu zbrojnego i pandemii koronawirusa znalazły się w bardzo trudnym położeniu.